Polacy coraz śmielej wchodzą w kryptowaluty, ale strach przed oszustwami nie odpuszcza. Kraken rusza na podbój Europy, licencja MiCA zdobyta, a Polka z wielkim doświadczeniem kieruje ekspansją. Ledger pod ostrzałem, koniec wsparcia dla Nano S rozwścieczył społeczność. Polska ogranicza gotówkę, koniec swobody czy walka z przestępczością. Trump, korporacje i kryptowaluty. Czy W L F I stanie się nowym bitcoinem dla firm? Galaxy Digital uruchamia potężny fundusz V C dla kryptostartupów. Nowa era inwestycji właśnie się zaczyna. Handel bez K Y C wciąż możliwy, ale już na nielicznych giełdach. Ważna informacja. Przez pewien czas nie mieliśmy dostępu do maila podanego w opisie kanału i opisach filmów. Jeśli ktoś próbował się z nami kontaktować, niestety nie otrzymaliśmy tych wiadomości. Przepraszamy za brak odpowiedzi i prosimy o ponowny kontakt. Dziękujemy za wyrozumiałość.
Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Krypto Wiadomości, czyli miejscu, gdzie przedstawiamy Wam najświeższe informacje z rynku kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba, wbić dzwonek i dać łapkę w górę, gdyż to pomaga nam rosnąć i dostarczać Wam więcej materiału. Zachęcam również do dyskusji w komentarzach na temat wydarzeń, które zaraz Państwu przedstawimy. A teraz zapraszam do zapoznania się z najciekawszymi nowinkami z tej jakże fascynującej dziedziny, jaką jest świat kryptowalut.
Polacy coraz śmielej wchodzą w kryptowaluty, ale strach przed oszustwami nie odpuszcza. Choć już niemal co piąty dorosły Polak ma kontakt z kryptowalutami, to obawy wciąż są silniejsze niż chciwość. Najnowszy raport pokazuje, że Polska znajduje się w ścisłej europejskiej czołówce pod względem adopcji cyfrowych aktywów. Mimo to aż niemal połowa respondentów nie inwestuje, bo zwyczajnie boi się oszustw. Lęk przed utratą środków i brak zaufania do nieznanych projektów są największym hamulcem. Do tego dochodzi brak wiedzy na temat blockchaina oraz obawa przed spadkami cen kryptowalut. Eksperci jednak uspokajają. Z podobnym ryzykiem można spotkać się również na tradycyjnych rynkach finansowych, a wiele historii o rzekomych doradcach telefonicznych to po prostu próby wyłudzenia. Wystarczy ostrożność i odrobina edukacji, by znacznie zwiększyć swoje bezpieczeństwo. Na szczęście coraz więcej mówi się o konieczności prowadzenia szerokich kampanii edukacyjnych. Wiedza na temat blockchaina nadal odstrasza co trzeciego Polaka, ale jak podkreślają eksperci, nie trzeba być informatykiem ani kryptonerdem, żeby zacząć. Portfele są coraz prostsze, obsługa coraz bardziej intuicyjna, a cała technologia, choć złożona, staje się coraz bardziej przyjazna.
Obawy przed spadkiem cen są uzasadnione, ale warto spojrzeć na to z dłuższej perspektywy. Bitcoin czy Ethereum potrafią stracić połowę wartości, ale równie szybko potrafią odbić i przynieść zysk tym, którzy nie spanikują. Takie podejście, zwane hodlowaniem, to dziś fundament wielu strategii inwestycyjnych. Mimo ryzyk i barier, kryptowaluty zdobywają zaufanie coraz szerszej grupie Polaków. Dla jednych to przyszłość finansów, dla innych cyfrowy odpowiednik złota. I choć nadal trzeba uważać, jedno jest pewne. Rynek dojrzewa, a Polska jest wśród krajów, które ten proces napędzają. Kraken rusza na podbój Europy, licencja MiCA zdobyta, a Polka z wielkim doświadczeniem kieruje ekspansją. Kraken, jedna z najbardziej renomowanych giełd kryptowalutowych na świecie, właśnie stał się pierwszą globalną platformą, która uzyskała licencję na działalność w ramach unijnego rozporządzenia MiCA. Autoryzacja przyznana przez Centralny Bank Irlandii to prawdziwy kamień milowy. Otwiera Krakenowi drzwi do pełnoprawnego świadczenia usług kryptowalutowych na terenie całego europejskiego obszaru gospodarczego w zgodzie z ujednoliconym prawem. To wyraźny sygnał, że Kraken stawia na długoterminowy rozwój przez odpowiedzialną innowację, a nie chwilowe trendy. Firma podkreśla, że najważniejszą walutą w świecie krypto jest zaufanie i właśnie ono stoi w centrum strategii Krakena. Licencja MiCA wzmacnia już i tak solidną pozycję firmy, która wcześniej zdobyła rejestrację V A S P w takich krajach jak Polska, Francja, Hiszpania, Włochy czy Holandia. Dodatkowo Kraken posiada też licencje MiFID, druga i E M I, które otwierają mu drogę do oferowania zarówno handlu spot, jak i instrumentów pochodnych oraz usług płatniczych. Szczególne znaczenie w tej ekspansji ma Polska i cały region Europy Środkowo-Wschodniej. Na czoło tej ofensywy wysunięto Katarzynę Wabik, nową dyrektor rozwoju na Europę Środkowo-Wschodnią. Jej imponujące doświadczenie zdobyte w Binance oraz Revolut czyni ją idealną osobą do poprowadzenia Krakena w tej części kontynentu. Sama podkreśla, że Kraken łączy innowacje z silnym naciskiem na bezpieczeństwo i zgodność z regulacjami. A to wartości, które są jej szczególnie bliskie. Ostatnie ruchy Krakena tylko potwierdzają skalę ich ambicji. Przejęcie dużego brokera w Holandii, współpraca z Mastercard, wprowadzenie instrumentów pochodnych zgodnych z unijnym prawem, a także rozwój usług typu Crypto as a Service to tylko kilka przykładów. Kraken rośnie w siłę, inwestuje mądrze i konsekwentnie, a przy tym coraz częściej patrzy w stronę naszego regionu. I wszystko wskazuje na to, że Polska będzie jednym z jego najważniejszych punktów na kryptowalutowej mapie Europy. Ledger pod ostrzałem, koniec wsparcia dla Nano S rozwścieczył społeczność. Firma Ledger, znana jako jeden z liderów wśród producentów portfeli sprzętowych do przechowywania kryptowalut, po raz kolejny naraziła się swoim użytkownikom. Powodem jest decyzja o zakończeniu wsparcia dla modelu Ledger Nano S, urządzenia, które od lat cieszy się ogromnym zaufaniem społeczności i przez wielu uznawane było za złoty standard w kwestii bezpieczeństwa. Francuski producent ogłosił, że nie będzie już wypuszczał aktualizacji dla tego modelu, który zadebiutował w dwa tysiące szesnastym roku.
Oznacza to, że nowe funkcje, poprawki czy wsparcie dla aktualnych protokołów blockchain nie będą już kompatybilne z Nano S. W oficjalnym komunikacie Ledger zalecił użytkownikom przeniesienie środków na nowsze urządzenia i przypomniał o konieczności bezpiecznego przechowywania frazy odzyskiwania. Sęk w tym, że dla wielu osób ta decyzja wygląda jak wymuszony upgrade. W sieci zawrzało. Społeczność zarzuca firmie brak szacunku do klientów i igranie z jednym z najważniejszych elementów całej kryptowalutowej filozofii, długowiecznością i niezależnością urządzeń, które mają chronić cyfrowe aktywa. Jeden z użytkowników napisał, że rozumie biznesowe motywacje, ale nie można po prostu porzucać wsparcia dla modelu, który dla wielu stanowi podstawowe narzędzie zabezpieczenia. Inni zwracają uwagę na potencjalne zagrożenia. Brak aktualizacji może oznaczać luki w zabezpieczeniach, a to prosta droga do problemów z bezpieczeństwem. Do dyskusji dołączyli też specjaliści, między innymi ekspert do spraw bezpieczeństwa z projektu Pudgy Penguins. Wyjaśnił on, że urządzenie pozbawione wsparcia może z czasem stać się bardziej podatne na awarie czy cyberataki. A to przeczy idei portfela sprzętowego, który miał być twierdzą dla naszych środków. To nie pierwszy raz, gdy Ledger wystawia się na ogień krytyki. Wcześniej kontrowersje wywołały plany stworzenia usługi odzyskiwania kluczy prywatnych poprzez dzielenie frazy seed i przechowywanie jej części w chmurze. W środowisku, które hołduje zasadzie nie twoje klucze, nie twoje krypto, takie pomysły brzmią jak herezja. Decyzja o porzuceniu Nano S, choć pewnie wpisuje się w strategię biznesową firmy, uderza w zaufanie klientów. A w świecie kryptowalut, jak dobrze wiemy, raz utraconego zaufania nie odzyskuje się łatwo. Polska ogranicza gotówkę. Koniec swobody czy walka z przestępczością? W Polsce gotówka powoli staje się towarem deficytowym. Nie dlatego, że brakuje banknotów, ale dlatego, że coraz trudniej z nich korzystać bez ograniczeń. Oficjalne uzasadnienie? Ochrona przed finansowaniem terroryzmu i praniem pieniędzy. Jednak w oczach wielu obywateli wygląda to raczej jak systematyczne ograniczanie swobody finansowej. Firmy już dziś nie mogą rozliczać się między sobą gotówką, jeśli transakcja przekracza piętnaście tysięcy złotych. Ale to nie wszystko. Przeciętny obywatel również napotyka ograniczenia. Na przykład nie można w Polsce kupić mieszkania za gotówkę, nawet jeśli ktoś ma środki pod ręką. A większe przelewy? Te potrafią wymagać dodatkowej weryfikacji, czasem nawet osobistej wizyty w oddziale banku. Każda transakcja przekraczająca piętnaście tysięcy euro trafia automatycznie do Generalnego Inspektora Informacji Finansowej. To jeszcze nie inwigilacja, ale na pewno system śledzi coraz więcej ruchów finansowych obywateli. W tle mamy również zmiany na poziomie Unii Europejskiej. Od roku dwa tysiące dwudziestego siódmego w życie wejdzie limit dziesięć tysięcy euro na jedną transakcję gotówkową, z możliwością obniżenia nawet do trzech tysięcy. Polska już teraz trzyma podobny poziom restrykcji, więc dla nas różnica może nie być odczuwalna. Ale kraje takie jak Hiszpania już wprowadziły obowiązek zgłaszania większych wypłat z konta.
Tam, jeśli chcesz wypłacić powyżej trzech tysięcy euro, musisz poinformować urząd skarbowy, a przy stu tysiącach trzeba to zrobić z kilkudniowym wyprzedzeniem. Absurd polega na tym, że w praktyce musimy zgłaszać zamiar odebrania własnych pieniędzy, jakbyśmy byli podejrzani tylko dlatego, że chcemy skorzystać z gotówki. Wszystko wskazuje na to, że nadchodzą kolejne ograniczenia. Świat idzie w stronę pełnej cyfryzacji obrotu pieniądza, a gotówka, choć wciąż legalna, może powoli tracić na znaczeniu. Pytanie brzmi, czy chodzi o bezpieczeństwo, czy może o pełną kontrolę nad naszymi finansami? Trump, korporacje i kryptowaluty. Czy W L F I stanie się nowym bitcoinem dla firm? Na nowojorskiej konferencji Permissionless pojawiła się informacja, która może mocno zamieszać na rynku kryptowalut. Zach Folkman, współzałożyciel World Liberty Financial, projektu wspieranego przez Donalda Trumpa, ogłosił, że coraz więcej spółek giełdowych planuje trzymać coina W L F I jako część swoich aktywów skarbowych. To ogromny sygnał, że korporacyjna adopcja cyfrowych walut wchodzi właśnie w nowy etap. Folkman otwarcie przyznał, że inspiracją dla tej strategii jest Michael Saylor i jego firma Strategy, która zbudowała miliardowe rezerwy w bitcoinie. Ten ruch, początkowo uważany za ekscentryczny, dziś wyznacza kierunek dla całej branży. Podobną ścieżką podążają już firmy z Japonii, Norwegii i Wielkiej Brytanii, a teraz do tej listy mogą dołączyć amerykańskie spółki pod patronatem Trumpa. Jeśli W L F I zostanie uznany za pełnoprawny składnik skarbowy, obok Bitcoina, Ethereum czy Solany, może to zapoczątkować nowy etap rozwoju tego coina, który dotychczas nie był traktowany w tym samym segmencie co najwięksi gracze. Podczas tego samego wydarzenia zapowiedziano również publikację pierwszego oficjalnego audytu rezerw stablecoina U S D jeden oraz uruchomienie mobilnej aplikacji World Liberty Financial. To dwa mocne filary, które mają zwiększyć zaufanie do projektu, zarówno w oczach inwestorów detalicznych, jak i instytucjonalnych. Jeśli plan się powiedzie, W L F I może stać się kolejnym tokenem, który wejdzie na salony wielkich firm i funduszy. Pytanie nie brzmi już czy, ale kiedy i czy jego cena zareaguje na tę falę zainteresowania. Jedno jest pewne. Kryptowaluty coraz mocniej wchodzą do świata wielkiego biznesu, a politycy jak Donald Trump tylko ten proces przyspieszają. Galaxy Digital uruchamia potężny fundusz V C dla kryptostartupów. Nowa era inwestycji właśnie się zaczyna. Świat kryptowalut wkracza w nowy etap. Firma Galaxy Digital, kierowana przez byłego partnera Goldman Sachs, Mike'a Novogratza, ogłosiła właśnie uruchomienie pierwszego funduszu Venture Capital z kapitałem zewnętrznym. Wartość aż sto siedemdziesiąt pięć milionów dolarów, co oznacza, że cel początkowy został znacząco przekroczony. To ogromny krok dla Galaxy, która dotąd inwestowała wyłącznie ze środków własnych.
Nowy fundusz skoncentruje się na wspieraniu najciekawszych projektów z obszaru blockchaina, stablecoinów, tokenizacji aktywów i systemów płatności. To nie są puste hasła. Już dziś środki trafiły do obiecujących startupów takich jak Monad, który tworzy blockchain nastawiony na ekstremalną wydajność, oraz Ethena, emitenta nowoczesnego stablecoina z oprocentowaniem. Co istotne, Galaxy nie działa jak typowe fundusze powiązane z dużymi korporacjami. Zamiast patrzeć tylko na to, co wspiera własny biznes, firma szuka rozwiązań z realnym potencjałem zysku. Jak podkreśla Mike Giampapa, partner zarządzający funduszem, zainteresowanie kryptowalutami rośnie zarówno wśród detalistów, jak i instytucji finansowych, a szczególnie widoczne jest to w usługach i rynkach kapitałowych. Galaxy pozostało głównym graczem w funduszu, pełniąc zarówno funkcję zarządzającego, jak i inwestora. Co ciekawe, do współpracy dołączają też zewnętrzne podmioty, biura rodzinne, fundusze i firmy z sektora cyfrowych aktywów, które szukają bezpiecznej drogi do świata krypto bez konieczności budowania własnych struktur. Mimo niedawnych strat, sięgających niemal trzystu milionów dolarów w pierwszym kwartale tego roku, Galaxy trzyma kurs. Spółka zarządza aktywami wartymi około siedmiu miliardów dolarów i jest jednym z liderów amerykańskiego rynku. Notowana na Nasdaq, aktywna w obszarze E T F-ów, kopalni kryptowalut, a wkrótce być może również z funduszem opartym o Solanę. Nowy fundusz nie tylko wspiera rozwój startupów, ale też otwiera przed nimi drzwi do kontaktu z klientami instytucjonalnymi Galaxy. Dla wielu firm może to być katalizator wzrostu, a dla inwestorów szansa na wejście w projekty, które jutro mogą zmienić kryptoświat. Handel bez K Y C wciąż możliwy, ale już na nielicznych giełdach. W czasach, gdy coraz więcej giełd kryptowalutowych wymaga pełnej weryfikacji tożsamości, jedna z platform postanowiła się wyłamać. Mowa o M E X C, giełdzie, która w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wciąż umożliwia handel bez obowiązkowego K Y C, czyli procedury Poznaj swojego klienta. Weryfikacja K Y C to obecnie standard narzucony przez regulatorów. Polega na przesyłaniu dokumentów tożsamości, zdjęć twarzy i danych adresowych. W praktyce oznacza to utratę anonimowości i powierzenie swoich danych stronom trzecim. Dla wielu użytkowników kryptowalut to poważny problem, bo u podstaw tej technologii leżą przecież wolność i prywatność. Na tym tle M E X C jawi się jako wyjątek. Umożliwia rejestrację jedynie za pomocą e-maila lub numeru telefonu, a użytkownicy mogą handlować, wpłacać i wypłacać środki bez konieczności podawania danych osobowych. Dotyczy to zarówno rynku spot, jak i kontraktów futures, stakingu czy programów airdrop. Warto zaznaczyć, że M E X C nie podlega europejskim regulacjom, a sama giełda działa poza jurysdykcją Unii Europejskiej. To sprawia, że nadal może pozwolić sobie na brak obowiązkowego K Y C.
Oczywiście nie zwalnia to polskich użytkowników z obowiązków podatkowych, to nadal leży po stronie inwestora. Choć M E X nie jest nowicjuszem i zyskała sobie uznanie wśród wielu traderów, sytuacja może nie być trwała. Globalne naciski regulacyjne na likwidację anonimowości w sektorze kryptowalut rosną z miesiąca na miesiąc. Dla osób ceniących prywatność, takie platformy mogą wkrótce stać się białym krukiem.
To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy. Który news był najmocniejszy? Co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia dziewiętnastego października dwa tysiące piątego roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z dwa tysiące piątego roku numer dwieście sześć, pozycja tysiąc siedemset piętnaście. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.